Wakacje, które totalnie nas zaskoczyły. 7 dni w apartamencie dla nawet 6 osób i tyle świetnych miejsc dookoła. Tego szczerze się nie spodziewaliśmy. Najlepsze jest to, że to nie była nawet jakaś specjalna okazja. Zobacz, jak wypadł nasz tydzień w Hiszpanii, w tym jednym z 3 najzdrowszych regionów na świecie, przynajmniej według WHO. W dalszej części info, jak to wszystko zorganizować. Jeśli to nie jest przepis na udane wakacje, to nie wiem co jest. Zresztą co tu dużo opowiadać, zobacz jak było. Mamy sporą kolejkę dzisiaj. Dzisiaj zauważyłem, że lubię być na lotniskach. Kiedyś zawsze to się kojarzyło z jakimś stresem, pamiętam pierwsze podróże. Teraz po prostu fajnie się czuję. Wiem, że coś ciekawego się będzie działo.
Zawsze coś ciekawego ze mną się dzieje, co nie?
Patrzcie, tutaj gdzie można sobie sprawdzić, czy bagaż nie macie za duży do samolotu. Niektórzy ludzie chyba nie rozumieją. I zrobili sobie śmietnik. W Amsterdamie słyszałem już kiedyś, że można zatrzymać napój, jak się przechodzi przez security i dzisiaj faktycznie to się potwierdziło. Nikt nie kazał nam nic wyciągać, w ogóle nie trzeba wyciągać żadnych rzeczy z plecaka, laptopów, nic tutaj, wszystko można mieć w środku.
Amazing, co?
Czy tu mają jakieś inne systemy prześwietlania niż na innych lotniskach?
Nie ma masek. Startujemy w końcu.
No i moi drodzy, jesteśmy w Alicante, czekamy na nasz transport. Natalia coś nagrywa, patrzcie, coś nowego. Wpadnijcie do niej na jej Instagrama, bo tam będzie dużo się działo. Ole wielkie, jacie, to jest sól! Ja bym pomyślał, że to piasek, jakbyś mi nie powiedziała. Jesteśmy na miejscu, ulica Salvadora Dali.
Handstanda zrobię.
Na dzisiaj starczy. Długi dzień, zmęczeni jesteśmy. Jutro będziemy już coś zwiedzać bardziej intensywnie. Dzisiaj ruszamy zobaczyć jakąś ponoć fajną latarnię i jest tam jakaś bardzo fajna plaża. Nawigacja w Hiszpanii prowadzi nas drogę w prawo, zjeżdżamy w prawo, a tam nagle koniec drogi, rozłożone stragany, jakieś wielkie kurcze targowisko. Chciałem wycofać, policja za nami podjechała. No i trafiliśmy do restauracji, takiej bardziej knajpki na razie na kawkę, tylko żeby troszkę energii nabrać, koło takiej pięknej latarni morskiej. Rachuneczek przyszedł za kawę, espresso i wodę 4,80. Czyli nie wiem, tragedii nie ma. Taka ciekawostka, że tutaj idąc drugi raz już w stronę tej latarni słyszeliśmy język polski, także chyba w okolicy jest dużo Polaków.
Albo przynajmniej 4.
Albo przynajmniej czterech.
Patrzcie, jakie ciekawe miejsca ludzie sobie wynajdują, żeby posiedzieć. Krzesełka, prowiant, lodóweczka, ale fajnie. Jakbyście byli w okolicy tej latarni morskiej, to my właśnie idziemy w poszukiwaniu restauracji z najlepszymi opiniami tutaj w okolicy. I już wchodzimy w takie bardziej jakby turystyczne regiony. Coś się zaczyna dziać. O, już mamy chyba tą naszą restaurację, którą Natalia wypatrzyła na TripAdvisorze. To jest ta restauracja, tutaj możecie zobaczyć ceny. A wiecznie mają tutaj busy, jak to nam pani kelnerka powiedziała. Pani, która tutaj pracuje jako kelnerka, bardzo miła i mówi fajnie po angielsku, z akcentem się zapytałem, skąd jest. Ona jest z Hiszpanii, ale wychowała się w Stanach, także stąd taki akcent. Świetnie mówi po angielsku, więc nie ma problemu z dogadaniem się. Oh, thank you. <laughs>
This is not typical. Yeah, that's why I ordered, because I saw it first.
Thank you. No i jak się dowiedzieliśmy od pani kelnerki, że octopus paella to nie jest coś, co się często spotyka. Ja nawet tego nie wiedziałem, ale zaraz spróbujemy. Taki oto rachuneczek, ale ledwo zjedliśmy. Świetne miasteczko, bardzo fajny klimat, no i niesamowite jedzenie w tej restauracji. O masz, Natalia torbę zobaczyła. Jakie było jedzenie? Zapraszamy Was już teraz na odcinek, gdzie będziemy podsumowywać wszystkie restauracje, w jakich jedliśmy tutaj w Hiszpanii. Takie topki, same takie wybierzemy najlepsze.
Najlepsze w Hiszpanii.
Jedziemy dzisiaj na kubańską muzykę na żywo. Uuu, ale tutaj pięknie. Lubię takie uliczki i morze gdzieś tam z tyłu. Czemu mielibyśmy się tędy nie przejść? Człowiek nie taki, co by się nie przeszedł. <laughs> Pozdrawiamy Kuba.
Ten talking country.
Patrzcie, moi drodzy, jaką żeśmy tutaj plażę wypatrzyli. Tylko jak ci ludzie tam w ogóle weszli. Patrzcie, moi drodzy, jakie tutaj znaleźliśmy tajemne przejście. I tam schodkami na dół, na dół, na dół. I patrzcie na tą plażę. Mini plażę. Z takimi widokami.
No ale patrz, co tam jest, w piechu.
Pies leży faktycznie. Tam w jakiej jaskini ludzie sobie patrzą. O, ale tutaj jest ciekawie.
Jak chcecie się pozbyć niewygodnego partnera, to tu jest idealne miejsce na to.
Jesteśmy teraz w miejscowości La Manga. To jest bardzo turystyczna miejscowość, która jest na takim cyplu, przypominającym troszkę Cancun w Meksyku. Ten apartament kosztował nas 504 euro za 7 nocy. Teraz właściciel oferuje jeszcze samochód, który można dostać do apartamentu za 40 euro dziennie i pierwszy dzień jest gratis. Jesteśmy już na imprezce, gdzie jest kubańska muzyka na żywo, kubańska restauracja. Szukamy wejścia. Zaraz będziemy wam pokazywać coś więcej.
Patrz, menu del dia, 12 jurasów.
Cześć! Kamila już na nas czeka, zobaczcie. Musicie to miejsce odwiedzić. Jak przyjedziecie kiedyś do tego apartamentu, to szukajcie tego zaparzacza. To będzie ten sam, którym my sobie robiliśmy kawę. Słuchajcie, tydzień tutaj to trochę mało.
Jesteśmy na tym różowym jeziorze solnym, ale troszkę tak nielegalnie tutaj trzeba chyba dostać się, co nie? Bo te legalne wejście jest po prostu brama, jest wszystko zamknięte.
To, co uwielbiamy, czyli stroma trasa pod górę przy 30 stopniach. Pięknie jest tutaj. Słuchajcie, jakbyście przyjeżdżali do parku Palm w Elche, to zaparkujcie sobie na parkingu Saba podziemnym, bo tam będzie raczej bardzo ciężko. Zobaczcie, tutaj macie, on tak się nazywa i stąd już jest niedaleki spacer. Tam objechaliśmy wszystko z dwa razy i ciężko, ciężko gdziekolwiek zaparkować. Jest tutaj dużo aut i raczej chyba, że będziecie gdzieś wcześnie rano.
Większość z tych palm to są palmy daktylowe, które owocują w grudniu. Pół miliona palm, przeważnie palmy daktylowe. Największe skupisko palm w Europie, jedne z największych na świecie. Można zobaczyć też pawie albinosy, ale niestety nie mieliśmy takiej okazji.
Piękne miejsce, gdybyście byli tutaj w okolicy, to na pewno warto tutaj wpaść. Cena wstępu dla osoby dorosłej to 6 euro. Z jednego pnia aż 7. Pierwszy raz coś takiego widzę. Jesteśmy już z powrotem w La Zenia. Idziemy coś zjeść. Tu Natalki rybka, a tu mój stek.
Zostawcie lajka pod filmem i subskrybujcie kanał.
Takie kaktusy właśnie mi się kojarzą z Teneryfą. Kawka zrobiona. W tym zaparzaczu jakoś tą kawkę sobie dajemy radę zrobić, chociaż to nie jest taki zaparzacz, jakiego szukałem.
Close your eyes, hear the voice within calling.
Rano trzeba podpisywać na wasze maile i na wasze komentarze. Mamy tutaj zapytania od osób, które wybierają się na safari. Też musimy to ogarnąć. Później ruszamy.
Keeping your feelings bottled up inside.
Ruszamy w kolejną przygodę. Tak jak mówiliśmy, dzisiaj piękne jezioro. Za dużo wam nie będziemy tu opowiadać, pokażemy wam już na miejscu.
Breathe out. Hey, come, come, come alive. Breathe in, breathe out. Look at the colors, colors, colors. Round.
Nie wiem, czy to widać.
Jakoś godzinka drogi od La Zenia, może godzinka z haczykiem, nie wiem dokładnie, ale przyjeżdżacie tutaj w to miejsce, a tutaj co się dzieje, patrzcie na to.
Untied. You're so good at dragging yourself down. Why? Well, there ain't much time left to figure things out.
Ciekawe miejsce w sumie na cmentarz, co nie? A najgorsze jest to, że nie mamy tu internetu. Natalia chciała dziś jakieś sprawdzić restaurację w pobliżu, żeby coś zjeść, jakiś lunch. O, coś złapała. Dobra, jedziemy bliżej cywilizacji, zaraz coś złapiemy.
Czemu?
Come collide. Breathe in, breathe out. Look at the colors, colors, colors around.
Zmiana planów. Szybko się przebraliśmy, samochód nam szybko naprawili i jedziemy na ten zamek, na który wczoraj nie dojechaliśmy, bo nam się popsuło auto. Także zdążymy Wam chyba to pokazać, o ile nic nam dzisiaj nie pokrzyżuje naszych planów. Moi drodzy, aż musieliśmy się zatrzymać na chwilę, bo to, co Wam pokażę, potrafi zrobić wrażenie. Mam nadzieję, że kamera odda to chociaż częściowo. Patrzcie na to.
Informacja, że tu jest wstęp bezpłatny, to jest otwarte do zwiedzania, no to nie jest tam jakieś zadbane, nie ma tutaj jakichś straganików, kiosków, nie ma toalet, nie kupicie tutaj nic do picia, jedzenia, także warto mieć to na uwadze, co nie?
Niesamowite widoki. Dla samych widoków tutaj jest warto naprawdę przyjechać i z góry to wszystko zobaczyć. Wygląda pięknie. Minęliśmy tych miłych turystów za nami. Opowiedzieli nam, że tam jest jakieś przejście, gdzie musimy przyświecić sobie trochę telefonem i uda się wejść tam, gdzie są te działa, czyli że tam piękne widoki są z tego miejsca. Czyli będziemy próbować to znaleźć. Mam nadzieję, że się uda. Wow.
I one mogły wyrzucić pocisk ważący tonę na odległość 35 km. I ten zamek jest zrobiony tak, aby go nie widać od strony morza.
Dzień dobry!
Dzień dobry.
<laughs> No i jak widać, naszych można spotkać wszędzie. W drodze powrotnej szukamy już innego zejścia i chyba tędy się uda jakoś. Zaraz zobaczymy, bo szliśmy zupełnie inną drogą. Przyjechaliśmy tutaj, to byliśmy całkowicie sami, a zobaczcie, ile już się nazjeżdżało aut. Także jak chcecie fajne foty na Instagrama bez turystów, to przyjedźcie wcześniej. No i oczywiście jak Wam się podobały widoki, pamiętajcie o kciuku w górę. Chcesz zobaczyć, jak zorganizować taki wyjazd do tego samego apartamentu? Kliknij link, który jest już widoczny na ekranie. Do zobaczenia w tamtym filmie.